Siema, siema widzowie! A dzisiaj znowu gramy w Brawl Stars. I tutaj było więcej nagród za tę misja, misja, ale kreatywna nazwa. Ale jako iż nie mam w sobie ani trochę cierpliwości, musiałem połowę z tych nagród otworzyć. Jej! A więc otwieramy teraz legendarnego Stardropa. Najmocniejszego. O kurde! Nowa postać! Sandy! Legendarny zadymiarz! Podobno one są mocne. Okej, więc mam jakiegoś śpiocha. I teraz pytanie, to jest chłopak czy dziewczyna? Dobra. Teraz otwieramy tego legendarnego Stardropa. Znaczy upośledzoną gwiazdkę. I dostajemy jakieś hiperdoładowanie. Hiperdoładowanie to można mieć po energetykach, więc no. A więc zobaczmy sobie tego w ogóle, tego nowego brawlera, Sandy. Gdy Sandy nie śpi, co się zdarzy rzadko, okej, czyli jest śpiochem. Więc napij się energetyka, będzie ci lepiej. I ogólnie tutaj mamy jeszcze więcej rzeczy do otwierania. Znowu gwiazdki. Ogólnie tego łucznika można dostać za te kredyty, ale nie chcę brać tak dużego kredytu na siebie. W ogóle chciałbym wam podziękować za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, które zostawiliście pod tamtym shortsem, bo nie spodziewałem się, że jako iż dopiero co zaczynam nagrywanie, to tak zostaną zwiększone moje zasięgi. I dostajemy te całe kredyty i zdobywamy nowego brawlera, bo okej. No spoko wygląda, ale raczej nie będę nim grał, bo nie. Okej, mam do wyboru dwóch lasek, dobra, ja nie wiem, jak to wygląda. To jest jakaś babka, która wyrwała się z Grow a Garden. Albo ta laska, no obie mi się nie podobają, no ale już wezmę. Wezmę tą, wezmę tą. Może będzie lepsza. Będzie lepsza. Zacznij wyczyniać. Jakieś wyczyny mam, mogę dostać jakieś kaskę. Okej, nie wiem, jak to ma działać i idę przetestować tego brawlera. I zaraz sobie przetestujemy tego śpiocha. Czy on tak samo może zasnąć mi podczas gry i będę musiał czekać około 8 godzin, aż się obudzi? Nie wiem. A więc testujemy. Okej. On strzela jakimiś gwiazdeczkami, ale super. Ale słodkie to jest, naprawdę. No ale obrażenia to są mini pici skibidibi. Jakaś w ogóle totalnie nowa mapka. Jakimś cudem teleportnęliśmy się do Japonii. Jak to mogło się wydarzyć? W ogóle dzisiaj wstawię wam może jeszcze jednego shortsa. Nie wiem, albo zapomnę.
Dobra, to jest ten cały automat, a w ogóle będę musiał wam pokazać, jak mi się konto ulepszyło. Naprawdę, jest tak świetne ulepszenie, mam 400 pucharków. No naprawdę, gigantyczna ilość. Mam tą beczkę właśnie, sobie ją odblokowałam za pucharki. Ale duża. Ale duży! Okej, to mi daje niewidzialność w tym obszarze. Ocena tej postaci? Minus 1 na 10. Jest... Oczywiście to był żart, bo ta postać jest całkiem spoko. I w ogóle zobaczmy się, gdzie ona się znajduje. Dobra, eksploracja mojego konta Colt, El Primo, po prostu tak mi się ten brawler spodobał, naprawdę to jest mocne. Nowe postacie. Mam jakąś tarczę do niego. Mogę się chronić, okej? Żeby wiedzieć. Dobra, poupgrade'ujmy ciebie trochę, bo jesteś bardzo fajnym zadymiarzem. W ogóle słabo ci nie dałem ocena. Dobra, kupujmy jakiś gadżet. Kolejny atak Sandy, bla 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 bla. Zobaczymy sobie w gierce. Ulepszymy tego całego Bo. Tego łucznika. A wiecie, czemu on się nazywa Bo? Bo B-O-W to po angielsku łuk. Jedyne, co zapamiętałem z lekcji angielskiego. Mam jakieś spraye, kurde. No ja nie chcę pójść do więzienia za graficiarstwo. Okej, ewidentnie na wszystko muszę wydać swoje klejnoty. A czy mi się chce to zrobić? Oczywiście, że nie. A więc gramy kolejną gierkę Sandy. I teraz pytanie mnie naszło. Czy Sandy to jest kobieta, czy mężczyzna? Napiszcie mi w komentarzu. No niby Sandy to jest żeńskie, męskie imię, ale nie wiem, nie ma swoich zaimków na Discordzie, więc nie jestem pewna. Okej, przegrałem na 9. randze, ta postać jest bezużyteczna. Idziemy zagrać tym łucznikiem. Zobaczymy, jak dobry jest. Albo tym, no nie wiem, będę go nazwał łucznikiem. Zobaczymy, zobaczymy. Czy można nam jakąś ciekawą postać wylosuje? O, to jest ten, to jest Goblin z Clash Royale. Wiedziałem, że ta gra ma kolaba z Clash Royale. Ej, fajnie, fajnie, lubię Clash Royale. Bardzo lubię. Tu. Dobra, zrób któryś z tych spray. Przestań mnie bić. Narysowałem tą upośledzoną gwiazdkę. Nie cieszę się z tego. No zobaczcie na ten uśmiech. Dobra. Tu jas. Dobra, chodź tu, chodź tu, goblinie z Clash Royale. Chodź tu. Pyk, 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 pyk.
A to jest ten rewolwerowiec. Nie jesteśmy w westernie, ziomek. Jakieś miny rozstawiłem. Dobra, poczekajmy. Nie wiem, jak to ma działać. Jak ktoś na to nadepnie, to to się odpali, znając życie. Pewnie tak to działa. Ogólnie jeszcze sobie muszę zobaczyć, jaka jest najlepsza rzadkość w tej grze. Bo ten Sandy był jakiś legendarny, nie? Ale w sumie legendarny może znaczyć wszystko. Może znaczyć, że ta postać nie jest jakaś super dobra, albo ta postać jest najgorszą postacią we wszechświecie. A więc sobie zaraz zobaczymy. Damy jakąś losową emotkę. Dobra, zobaczmy, ile tych całych misji zrobiłem. Okej. I chodźmy tam. Ten Sandy, legendarny mistrz kontroli, o co chodzi. I tu są, poczekajcie, muszę zobaczyć wszystkie nazwy rzadkości. Rzadki jest. Bardzo rzadki. Epicki. I to chyba jest taka kolejność, że te epickie są takie ok. Nie, to nadal ta sama rzadkość. Mityczny. Czy taki już chyba mocniejszy. Dużo tych mityków. Legendarny. Ej, to jest mocna! I ultra legendarny. Okej. Czyli technicznie rzecz biorąc, trafiłem postać z jednej z najlepszych rzadkości. Szczęście początkującego. A więc no, zagrajmy sobie jeszcze raz tym łucznikiem, bo mi się giga spodobała gra nim i no, skończymy ten odcinek. No dobra. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę i suba, żebyście mogli dalej słuchać moich nieśmiesznych żartów. Mój humor jest prymitywny. Dobra, to jest ta laska, co się do broni przytula. Ej, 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 spoko, spoko, spokojnie, spokojnie, dobra. Dobra. Ogólnie jak piszcie w komentarzu, jakie gry jeszcze pewnie chcielibyście zobaczyć, ale póki co bierzemy testowanie Brawl Stars, bo nie wiem, słyszałem o tej grze. Okej, to jest jakiś czarodziej z Clash Royale. No nie wiedziałem, że to jest tyle rzeczy z Clash Royale w tej grze. A, te miny działają w ten sposób, że jak ktoś na nie wejdzie, to po prostu nimi obrywa. No, zrobiliśmy te całe misje do tego całego karnetu zadymiarskiego, rycerza zadymowego stołu. Stołu, powiadasz? Dobra, nie mam pomysłu, co mam dalej zrobić w tym filmiku, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i widzimy się kiedyś na pewno.